Krajoznawczy.
Proszę?
Tak, krajoznawczy.
Ale proszę, nastawienie, idź jedz, bo to już wiesz, żeby ci bufet się nie zwinął.
O Boże.
To był najgorszy podjazd dzisiaj.
Głosy zaczęłam słyszeć na setnym kilometrze, nie wiem, no.
Słyszałaś głosy? <laughs>
Się rozglądałam, czy ktoś tam jest, ale nikogo tam nie było, więc...
Nie. Jedz. A ty wyglądasz w ogóle świeżo. Jest jakaś ściema.
Jakiś skurcze miałam.
Żółwik. No nie wiem, czy tyle rowerów pod bidonem to nawet na otwarciu było. Dzisiaj dziewięćdziesiąt osób na starcie eventu, więc będzie, będzie wesoło. No i oczywiście nie tylko Tarnów, ale tutaj dzisiaj Warszawa, Kraków, no i ogólnie naprawdę ciekawy przegląd i zbiór kolarstwa szosowego, nie tylko południowego. Kolejny weekend, kolejny głupi pomysł, czyli dzisiaj witamy z Tarnowa, a jak jesteśmy w Tarnowie, to jesteśmy oczywiście pod bidonem i dzisiaj będzie kolejny evencik, kolejne dwieście plus, bo ostatnio jest tak, że na szosie jeżdżę raz w tygodniu, ale dwieście kilometrów. Przez ostatnie trzy tygodnie w zasadzie na szosę wychodziłem raz, maks dwa razy w tygodniu, a jak wychodziłem w weekend na szosę, to było dwieście. Trochę schodzimy z objętości, bo trzy tygodnie temu było dwieście sześćdziesiąt pięć, tydzień temu było ponad dwieście czterdzieści, a dzisiaj będzie tylko dwieście dwanaście, bo będzie evencik bidonu i P N S-a, czyli najdłuższy dzień w roku. Trasa z Tarnowa do Tarnowa przez między innymi Magurski Park Narodowy, czyli tereny, do których was zabraliśmy chwilę temu na gravelach, w które was zabraliśmy na gravelach, a dzisiaj będzie szosowo. dziewięćdziesiąt osób na starcie, e, super zorganizowana ustaweczka i evencik, jak to zawsze z bidonem, czyli bufety, samochody techniczne, piękna pogoda, niedziela dwudziestego trzeciego czerwca. Zapraszam was na kolejną rundkę dwieście plus. Zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie, ale myślę, że tfu, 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 mam nadzieję, że będzie mniej dramatycznie niż przy okazji ostatnich tras z weekendów. No i w sumie czerwiec się kończy, więc to chyba już takie ostatnie dwieście, e, przynajmniej na jakiś czas, trzeba by sobie zrobić trochę przerwę. Tym razem w filmie nie jeden Citroen z Golemo, tylko trzy. Solidne zabezpieczenie imprezy, ale bardzo jestem ciekawy, jak sobie poradzi dzisiaj bus elektryk na trasie, bo jest do przejechania ponad dwieście kilometrów dla busów, a zasięg w busie pokazuje trzysta dwadzieścia, więc zobaczymy, znając moje doświadczenia z elektrykami i tym, co się dzieje z zasięgami, kiedy pojawiają się góry, to bardzo jestem ciekawy, czy dzisiaj będzie eksplorowanie ładowarek w górach pod Tarnowem. Jak nastawienie? To jest ustawka dwieście plus Kasia.
W pierwszej grupie myślę, będzie spoko.
No. Będzie?
Jak zobaczymy, nie wywieraj na mnie presji.
Nie budujemy presji? Dobrze. Ile zabrałaś jedzenia?
I kieszeni.
Jest, jest problem, bo Kasia jedzie w pierwszej grupie, czyli co oznacza, że będzie pierwsza na bufetach.
Właśnie do tego doszłam, <laughs> już od razu mi się lepiej zrobiło.
Więc właśnie nie wiem, czy reszcie się zrobiło lepiej po tym, bo to nie wiem, co z tego zostanie. Ale będzie pięknie. Pamiętaj, że nadejdzie kryzys. On na pewno będzie i pamiętaj, że on będzie tylko w twojej głowie. I dzisiejsza rundka. Dzisiaj dwieście dziesięć kilometrów, dwa tysiące czterysta coś metrów w górę. W sumie podobny ślad. I zaraz Startujemy.
I rise and I wake and I gotta go get it. I make up my bed and it's straight to the digits. No cup of jokers, they is acidic. So I take a shot with the lemon and ginger. Look in the mirror like, yeah, I'm that. Look in the mirror like I'm fitted. Looking outside like the world is all mine. Look in the mirror like, go get it. I gotta get to the C notes. I gotta get to the bag now. I can't be chasing on these. They're getting they feeling and dragged down. That's why they just crash out. Stuck in the cell and this man down. Life getting gone in a flash now. Fitting in, I'ma stand out.
I done seen these crash out. They some baby boys. I'm the man now. They was questioning, make them fans now. I'm the best in my league and that's hands down. Understand now.
Nadrobisz te piętnaście minut?
Nadrobimy.
<laughs> Nadrobimy.
Ostatnio na Pucharze Tarnowa, kurczę, się stresowałem tak. W młodzikach.
W siedemdziesiątym szóstym, nie?
W młodzikach, no.
To, to pamiętam wtedy, no. Kazimierz Górski był na starcie wtedy. Był bo bohater.
Tak jest.
Co to za dziwny rower, Miłosz? Czemu nie karamba? Komu daj?
Ale to nie, nie, jest sprzedana.
Tak? A, to już, to już, to już nie ten właściciel. Pięknie.
Ale szczęśliwy nowy.
Szczęśliwie nowy? Czyli jedzie karamba dzisiaj?
Jedzie.
Jedzie. A, to będę polował. Czy można robić jakiś ranking sztuczek? Co ktoś zaprezentuje na starcie? Stójka już była, jazda na jednym kole też była, więc
Tak, no szczerze już jest... No jeszcze jest jakby z jedną ręką.
parę opcji zostało. Nie, bo jakieś taneczne też jeszcze wchodzą w grę na koniec, jak już z rowerem nie wyjdzie.
No i jakby szybki meczyk na rowerach jeszcze jakby tu cyknęli, to też by było.
W klimacie euro, no można by tak, można by uczcić.
No nie, to
Grupa przedostatnia.
Najlepsza.
Z krakowskimi twarzami. To jest ten Gravelo szosa?
Gravela szosa, dokładnie.
Jesteś zadowolony?
Ku.
Bo ty pytałeś o Forsa kiedyś, nie? W, w zimie pamiętam, że pytaliśmy o Forsie chyba, o napędzie. I działa, nie?
No, chodźcie na rower.
I na gruzie.
Niektórzy mówią, że nie działa.
Eee.
Look, we tastemakers, groundbreakers, we crown shakers, moved us out the margin, we're writing, that's how we found paper. Hustle nature, since we was riding back on the scooter razors, had no stable footing since then, I've been the earthquaker. Huh. Brown sugar and cinnamon, don't think that I'm the greatest, I just settle for the synonyms. Hey, they wonder what's got it into him. I took a couple losses, my I'm trying to win again and win again and win again. I ain't taking minimums, my destiny was written in. Coming with a different scent, coming with a different stench. Smelling like greatness and I spread every day, that's the latest.
The world been moving crazy all around me. I was hotter than my feelings, then you found me.
No i pięknie to na razie idzie. Pogoda jest dzisiaj po prostu bajkowa. No jest tak jak zeszły weekend, tylko że tutaj nie wieje tak jak w Jesenikach. Traskę na razie naprawdę narysowano super, bo są fajne asfalty. Podjazdy są dość przyjemne, zresztą w ogóle na tej trasie z podjazdami będzie przyjemnie, bo to jest tylko dwa tysiące czterysta metrów na dwieście dwanaście kilometrach i raczej bez jakichś super ścianek. No więc co, jedzie się super i tak do pierwszego bufetu zobaczymy, czy złapiemy Kasię na pierwszym bufecie, bo Kasia w pierwszej grupie na razie jej nie minęliśmy, więc zdaje się, że jedzie się dobrze.
Looking for a new crew, looking for a new outlet that doesn't sacrifice my self-respect. I don't know all the steps that I'm taking, still walking through it. Hope I find a shawty that really Listens and talk me through it. Oftentimes we end up smashing in love and lust. They asking for my heart, don't give it, it's hard to trust. Consider that a plus and minus the complication.
Pierwszy bufecik jest. Ale jest grupa. Kurde, się zjechały wszystkie grupy. Oblężenie kolarskie. Kiedy, nie wiem, kiedy tutaj te szosy oglądały taką ilość kolarzy ostatnio. Idziemy zobaczyć, co jest dobrego. A kawka, kawka z banka, kultura. Co tu dobrego dają? Bananki, a jest. Ale jest na bogato. Mm. Z czym są? Są takie, takie same? Okej. Czoko ananas brzmi dobrze, jak pizza hawajska, to coś dla mnie. Wchodzę w to. Nie no, na razie to wam powiem, że to tak się dzisiaj jedzie. Po prostu taka to jest impreza. Jazda jednak w grupie, dzisiaj w takiej, przy takiej pogodzie jak dzisiaj, to te dwieście to jest jak sto trzy tygodnie temu. Świat się zmienia. Teraz w ogóle dwieście to jest nowe sto. Zobaczymy, jak długo by tak, ile by takich weekendów człowiek jeszcze ujechał. No i robi się ładnie. Beskid Niski się zbliża, a tutaj proszę. Zboże już wygląda zbożowo, a my zaczynamy górki za chwilę, więc grupy się zjeżdżają. Koniec tego płaskiego. No, tu nie ma. Nie ma stania. Im bliżej gór, tym szybciej. Chyba się pojawiły ambicje na zostanie najszybszą grupą w peletonie dzisiaj. Ale zobaczymy, co góry pokażą. Ale serpentynki. Kurczę, asfalcik jak dywan. A widoki. No ładnie się robi. Piękna górka. A teraz klasyk, czyli Magurski Park Narodowy i podjazd, który w sumie już powinniście znać z filmów, bo to jest dokładnie ten sam podjazd, który jechaliśmy w Beskidzie Niskim na gravelach. Tylko tym razem jedziemy szosa i zjazd będzie inaczej, ale to jest ta sama droga wyłączona z ruchu, więc pięknie, tempo idzie dobre. Średnia ponad trzydzieści na dziewięćdziesiątym kilometrze, więc nawet więcej niż się spodziewałem. Zobaczymy, ile to potrwa. Grupa mocna. Jeszcze trochę. Teraz na szczycie podjazdu bufecik. Więc będzie stóweczka zrobiona, blisko połowy i czas na kolejny popas. Ja tu dzisiaj z ambitnym planem, że podjazdy będą na dwieście dwadzieścia watów jechane. No a to tak się właśnie jedzie. To jest kurde, nie ma kolegów na rowerze. Nie ma litości. Kurde, podjazd przed połową trasy i trzysta czterdzieści watów. O Jezu.
Ale jest pięknie. Ale niespodzianka. Nie na szczycie. Nagroda następuje wcześniej, ale piękne miejsce, co za widok. Uuu, widać po plecach potężną walkę z trasą. Sole są wytapiane. Czekamy na, czekamy na Kasię, jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Jak tam, kierowniku? Dobrze idzie?
Jest zajebiście, zajebiście.
Ale szanuję to, że porwa tutaj jednak towarzyszysz godnie całej, całej wycieczce. Ile kilometrów w tym roku przejechałeś?
sześćset.
<laughs> No to dziś, no dobrze, to dzisiaj, dzisiaj będzie osiemset.
sześćset. Będę miał osiemset. Jak skończę.
Ja czekam na Kasię, bardzo jestem ciekawy jej wrażeń. To jest ten...
Na pewno jest zachwycona, zakochała się w tym podjeździe. Mówi, że tu wróci.
Na pewno. Myślę, że to jest ten moment, kiedy trzeba ją przekonywać, że to wszystko jest w głowie.
Trening powtórzeniowy, wiesz?
Tak, zdecydowanie. Stoimy, czekamy. A Kasi nie ma i nie ma. Nie wiem, czy nie zamyka peletonu. Właśnie jedzie samochód techniczny i bardzo jestem ciekawy, czy na pokładzie <laughs> będzie Kasia, czy jej nie doceniam. Zaraz się okaże, bo nikogo więcej na rowerze nie widzę. Nie. Czyli walczy. Czyli jeszcze ciśnie. Zaraz, zaraz zobaczymy, bo tu zaraz ostatnie grupy pojadą. Kasia zostanie sama, będę musiał z nim jechać. Skończymy znowu ustawkę w dwójkę. Jest! Jedzie! Jedzie i ona! <laughs> Jest! Może tempo jest jakie jest, ale nastawienie bojowe. <laughs> Gratulacje.
Tempo jest krajoznawcze.
Proszę?
Tak, krajoznawcze.
Ale proszę, nastawienie, idź jedz, bo to już wiesz, żeby ci bufet się nie zwinął.
O Boże.
To był najgorszy podjazd dzisiaj.
Głosy zaczęłam słyszeć na setnym kilometrze, nie wiem, no.
Słyszałaś głosy? <laughs>
Się rozglądałam, czy ktoś tam jest, ale nikogo tam nie było, więc...
Nie. Jedz. A ty wyglądasz w ogóle świeżo. Jest jakaś ściema. Bufet się zwija. Grupa różowa już pojechała. Piękne miejsce. Następny bufet za pięćdziesiąt kilometrów? Jakoś tak?
Ostatni.
Ostatni, no. To już... To będzie wielki bufet. Ale przepiękne są te tereny. Teraz odbiliśmy od tej trasy, którą jechaliśmy na gravelach. To jest wariant szosowy, jak widać asfalcik super. A widokowo, no Beskid Niski jest naprawdę super. Znowu wjechaliśmy do Magurskiego Parku Narodowego. Ruch zerowy i takie widoczki, takie drogi. Coś pięknego. I jakość tych asfaltów tutaj na końcu świata jest niesamowita, nie? Coś pięknego. A ty, Kasiu, zaraz będziesz miała swój życiowy dystans. Tak gadu gadu, nie?
Zobaczmy.
Ile ty miałaś maksa? sto dwadzieścia ile?
sto osiemnaście mam teraz.
No to już minęło.
Nie, wtedy było Janek sto trzydzieści chyba.
Tak? O kurde, nie wiem.
Czy nie?
Nie wiem, może mamy jakiegoś widza, który ci prowadzi statystykę.
Na tych żuławach.
A no tak, bo przecież na Żuławach zrobiłaś ten.
Trasę na Wysoczyźnie, no faktycznie. No to dzisiaj jeszcze musimy chwilę poczekać na ten moment pobicia rekordu, ale okoliczności do robienia wyników są idealne, bo po prostu no nie tylko szutry, ale też asfalty Beskidu Niskiego to jest bajeczka. Dzisiaj dzień idealnie zbilansowany, bo najpierw stóweczka ze średnią ponad trzydzieści i z ostatnich sześćdziesięciu minut przed stóweczką było średnio dwieście czterdzieści watów, więc całkiem żwawo, a teraz stóweczka fotograficzno, e, wspierająca mentalnie. Zobaczymy, może się uda Kasię namówić na dwieście. Zobaczymy, jest chyba blisko, zobaczymy. Proszę Państwa, sto pięćdziesiąty kilometr, a Kasia jedzie dalej. Co tu się dzieje, to ja nie wiem. A jeszcze średnia jest dwadzieścia dziewięć i sześć przynajmniej u mnie, więc cuda się dzieją. Za chwilę ostatni bufet i zostanie około pięciu dyszek do końca, więc tu już nie wierzę, że Kasia nie dojedzie, chociaż jeszcze może jakiś kryzys będzie, więc będziemy motywować, ale jest, są emocje, dwieście, pierwsze dwieście Kasi jest blisko, a już jest pierwsze sto czterdzieści, pierwsze sto pięćdziesiąt, więc co kilometr nowe rejony. No. Drodzy Państwo, tutaj dzieją się rzeczy niesamowite. Przyznaję, że dawno nie byłem w tej części peletonu, więc widziałem dzisiaj ludzi w naprawdę ciężkim stanie walki z samym sobą, więc każdy tutaj z tej grupy jest zwycięzcą. I było dramatycznie. Kasia walczy, walczymy, przyzna, trzeba przyznać, jest pchane, <laughs> jest dopingowane, jest wspierane, ale jedzie, jedziemy dalej. dwadzieścia osiem kilometrów do końca, sto dwadzieścia metrów, czyli praktycznie koniec. Aj, trzymam kciuki, żeby się to udało. Tyle, tyle własnego wkładu to naprawdę byłoby głupio. To się, proszę Państwa, wydarzyło. dwieście kilometrów Kasi.
O Boże, jest! Co by nie było, jest dwieście przejechane. Koniec tego dobrego, proszę Państwa. Ostatnia dwusetka w czerwcu, dziękuję. dwieście dziesięć. Więcej się tak nie wygłupię. Jesteś, jesteś mistrzem.
Też je lubię.
Jest, jesteś mistrzem. Tak jest, drodzy Państwo. dwieście zostało przejechane. Kasia dwieście przejechała. Ja dwieście przejechałem. Wszyscy dwieście przejechali. I tak się skończyła nasza przygoda z ustawką bidonu i tygodniem najdłuższych dni w roku. Bo w sumie nie był to najdłuższy dzień konkretnie, ale tamten tydzień to był tydzień z najdłuższymi dniami w roku. Więc kończę ten odcinek z zupełnie innego miejsca i też już trochę Wam zdradzam, że kolejny cykl odcinków wyjazdowych Bike Show wraca do Trójmiasta, wraca nad morze, więc już w kolejnych odcinkach, nie powiem, że w następnym, czy w następnych, ale w kolejnych, bo trochę jest tego chaosu i trochę jest tej roboty, jeżeli chodzi o ogarnianie kolejności tych odcinków, to w jednym z następnych odcinków przenosimy się do Trójmiasta i będziemy kręcić znowu nad polskim morzem. A póki co dziękuję. Do zobaczenia. Hej!